Siemandero. Słuchajcie, jak ptaki się radują. Deszczu już nie było spory dłuższy czas. A dzisiaj coś tam pokropiło. I tak kropi teraz delikatnie. Dzisiaj mamy dwudziestego maj. I mamy święto Najświętszej Marii Panny, Matki Kościoła. No. I czy ten deszcz jest przypadkowy? Nie sądzę. Jak to mówią, deszcz majowy, czapki z głowy, kiedyś tak mówili starzy, lu- starzy ludzie. Jak miałem sześć lat, pamiętam. Czyli dawno temu. To było i nieprawda. Kurde, pługi nieschowane i opryskiwacze najgorsze, ale jeszcze dzień postoi. Może się nic dla niego nie stanie. I dla niego te plastiki z Biardzkiego nie są zbytnio odporne na warunki atmosferyczne, na słońce. Gdzieś kiedyś u kolegi widziałem, on miał Bardzkiego już z pięć lat może, ale w większości on czasu stał na słońcu. To te plastiki to się zrobiły białe, to. I myślę, że z czasem to one pewnie zaczęłyby pękać i kruszyć się jak te polskie stare, na przykład plastiki z dawnych lat. Tak jakby coś, utlenienie jakieś zaszło w nich czy coś. Jakiś proces zachodzi. Że jakby nie było, to dzisiaj świętujemy. Świętujemy, ale można sobie tu przyjść i popatrzeć i pomyśleć, co dalej z tym zrobić. Patrzcie, jak wygląda konstrukcja teraz tego sprzęta. Jak to, co to wygląda? <clears throat> Tak sobie teraz myślę. Jakby ta rura była pusta. Ta rura to jest tylko tak na razie. Nie ma jeszcze tam ogranicznika. Może tą rurę to by ręcznie składał Holender. Po co jeszcze pchać koszta w siłownik, ale wiem, że wygoda, ale na razie zobaczę, jak to się będzie ręcznie rozkładało. Ono to się fajnie leciutko rozkłada. Jednym palcem praktycznie. No jeszcze dojdzie ślimak oczywiście. Na razie jest pusta rura, nie? Pusta rura. Dojdzie ślimak, to trochę to będzie więcej ważyło. Ono będzie tylko. Bo coś koło tego, o tako będzie sobie szła. Centralnie do tyłu. Fajnie wyszło, patrzcie. Praktycznie równo z tyłem wyszło. Gdy się rozłoży. Po rozłożeniu, czekajcie, pomału mi. O. To było robione w sumie pod ten budynek. O. Tam jest szczelina dziesięć centymetrów. Praktycznie u góry. Hmm, tak to wygląda. Ostatnio nic nie nagrywałem, bo, bo nic nie było robione praktycznie, tylko to. O, patrzcie.
Odtąd od, do końca to tak będzie miało jakieś metr osiemdziesiąt. Jeszcze tam się da lekki spad. To jeszcze będzie się sypało na bokach. To będzie idealnie. No na tira to może by nie wysypał tą rurą. Ale to nie ma takiej w ogóle myśli technicznej. I to będzie na tira sypane czy coś. No i teraz tak. I teraz sobie przyszłem tutaj, będę myślał, jak to dalej tutaj te skosy porobić. I czy jeszcze dawać w górę tutaj nakładkę jakąś tam, nadbudowę czy robić. To nadbudowę to na razie to się zrobi na samym końcu, powiedzmy. To się zrobi, się policzy mniej więcej, ile to metrów sześciennych będzie wchodziło. No to. Tu jeszcze pójdzie jakiś od, odkos do zaczepu, bo się boję, żeby zaraz zaczep się ni kąta nie zmienił swojego położenia razem z tamtym. A tu dać odkos gdzieś w tym miejscu i do tego. Tylko tak dać, żeby to ręce i nogi miało, nie? Ładnie wyglądało, żeby, nie? O to mi chodzi. No tak. I tak to wygląda, proszę Państwa. Tu trzeba sporo wzmocnień porobić. Jak będzie ciepło. Coś tu się może jutro będzie przy tym robiło. Tutaj jeszcze jakiś pasowałoby zastrzał dać. Zastrzał tutaj. No i tutaj później będzie szło sobie stąd. I tam też, do tamtego, żeby się trzymało. I nie wiem, czy tyłem nie dać jeszcze. I do przodu takiego profila jeszcze pierdyknąć. Jak myślicie? Tak środkiem pierdyknąć tylko. Tylko ustawić go tak pod kątem, żeby, żeby jak się sypało zboże, żeby ten kant był u góry. Jeszcze nie wiem, pomyślę. Żeby to później coś się nie wygięło to, nie? To będzie napierało na tą ścianę. Zawsze jakieś tam wzmocnienie, to zawsze jakaś zapobiegawczość jest, profilaktyka, że tak powiem. No i tu miał być siłownik dany, ale teraz tak się zastanawiam, czy jest sens dawać siłownik, czy wysiąść ze traktora, tworzyć tą rurę i tu zrobić sobie jakieś kurde zamykanie, coś a la bizonie, pyk i się będzie sypało. No gorzej by było, no ale raczej tak, by nie, tak nie będzie, że zostanie coś w rurze, trzeba wyłączyć, nie? I wtedy trzeba ją składać. No to by się wtedy z rury sypało pewnie, zająć życie. No właśnie, tutaj trzeba jeszcze będzie zrobić jakiś otwór. To będzie otwór oczywiście. I tutaj pewnie coś trzeba będzie przyciągnąć. I jakieś zamykanie tu zrobić, że to się będzie zamykać ten otwór tam.
Tak sobie teraz właśnie myślę. Że go się zamknie, załóżmy, no, zamykasz, wyleci wszystko i wtedy róża się złoży. Nie wiem, czy dobry, w dobrym kierunku myślę, ale tak, tak mi się wydaje. Hmm. Ja bym chciał, żeby tu weszło cztery tony. Więcej nie potrzeba. Tu wiadomo, będą skosy, wszystko tu na dole to będzie mała powierzchnia. Tutaj będzie trochę, bo szerokość to jest jak przyczepa. Przyczepa D czterdzieści sześć, D czterdzieści siedem i inne podobne jak są takie, nie wiem, wiem ile te mają. Stąd do tamtąd mają dwa trzydzieści pięć szerokość jest. <clears throat> Czyli jakby odjąć w środku po pięć centymetrów, bo profil jest piątka, pięć razy pięćdziesiąt razy pięćdziesiąt razy cztery, w środku będzie dwieście dwadzieścia pięć. Długości ma dwieście, trzysta osiemdziesiąt ma w środku. Stąd do końca. Tylko już to długo wyszło, miało być krótsze. Na początku była taka myśl, żeby zrobić dotąd gdzieś taką. No ale wyszło tak jak wyszło. I z tyłu dalej, także... Także to będzie dobrze zrobione, bo punkt ciężko... środek ciężkości gdzieś będzie w tym miejscu. Tak jak mam teraz rękę, tak patrząc się, o. Gdzieś tutaj o będzie środek ciężkości w tym miejscu, czyli też nie będzie za bardzo na traktor napierało. Jak to niektórzy mi pisali, że, że źle będzie zrobione. No to. No bo te skosy takie idą, prawda? Tutaj skosy, to skosy to tak liczę. No tutaj o dziewięćdziesiąt, tutaj gdzieś będzie. Bo tam jest tył dalej odsunięty jak przód, nie? Jeszcze o to mi chodzi. I tak to. A tym się będzie słomę wozić. Będzie jego traktorek i, i siano. To się zaczepy porobi. I tak to. No to co? O, już przestało padać? Co ty? Jeszcze by trochę popadało, wzięło. Koło godziny dwudziestej jeszcze ma jakieś opady przejść. Patrząc, sugerując się prognozą pogody meteo. Gdzieś tam za Zamościem, czyli jakieś ileś tam kilometrów stąd. Przeszły dzisiaj gradobicia podobno. Wszyscy mówią. No to właśnie, oby, oby, oby to nie było tego tutaj u nas, ale wszystkiego można się spodziewać. Prawda? No, także dzisiaj na placu boju pusto. Tylko zostały jakieś elementy stalowo-metalowe na złom. Tu by można coś zrobić, krzesło takie dać. O, tam to załóżmy. To siedzenie z tego, z cyklopa. Przyspawać tam. No to słabo by wyglądało trochę. Żeby to była cała rura, to by było fajnie. A tu, żeby poodcinać to po prostu te elementy, te zawiasy. No. Bo takie retro krzesło.
To jest... Nie, to było dobre. Ale, ale to odciąłem element jeden. Bo tam to jest spierdzielone. No, ten, ten jeden element to jeszcze był w sumie praktycznie dobry. Ale co z tego, jak, jak mam jeden. Bo dwa kupiłem takie na Mazurach. Dobra. Pozdrowionka serdeczne. No i niech tam jeszcze wieczorem trochę spadnie tego deszczu. Już coś trochę pokropiło. Nie jest źle, ale dobrze też, nie? Zawsze mogłoby być lepiej. Nie? No, także trzymajcie się na razie. No, tam już jakieś chmurki też wychodzą.